Witajcie w popołudniowe, piątkowe spotkanie z magnetycznym. Pogoniłem troszkę roboty, oczyściłem sobie biurko i już jestem przygotowany z tym tabletem, żeby odkleić ten wyświetlacz z ekranem dotykowym potłuczonym od tej ramki. Część w internecie widziałem robi tak, że nie rozkładała tabletu, tylko odklejała wyświetlacz na żywca tak, a ja wolę tak, bo przynajmniej mam pewność, że nie uszkodzę żadnych innych elementów, zdejmując ten wyświetlacz. Tutaj na wyświetlaczu jeszcze będziemy chcieli sobie zdemontować, to nie wiem, czy ona mi się tak łatwo tutaj zdejmie. Tu jest taka gąbka amortyzująca trochę ten wyświetlacz, tak? Bo wiadomo, że tutaj stukamy, pukamy, no i jakieś tam naprężenia są. Może się uda ładnie tą gąbeczkę zdjąć. Zobaczymy, ale to ja już sobie tutaj podgrzewacz rozgrzałem.